Wiesz, Witu, jestem z tym zmęczony. Tym całym commentery, bo ja wam powiem jedną rzecz. Tak widzowie wam powiem. Zobaczcie, kurwa, jak to jest. Wy oczekujecie, że no, Fagatę spotka jakaś kara. Wszystkie kanały commentery przedstawiły dosyć spójne stanowisko, że to, co zrobiło, było chujowe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przybyło jej dzięki temu followersów. Kto jest temu winny, że przybyli jej followersi, a nie odeszli? No widzowie.
30 złotych.
Więc jeżeli takie akcje się opłacają influencerkom, to tych akcji będzie więcej. Dzięki, Python, dzięki. I to tak wygląda, że ludzie chcą, żeby influencerka była ukarana, a później a nie widziałem żadnego tweeta Mandzia.
5 złotych.
A później sami wiecie, followują i tak dalej, a później są zdziwieni, że influencerki odwalają takie akcje. I wam powiem więcej. Ja wiem, co Fagata planuje dalej. Ona to wszystko jeszcze wykorzysta i zmonetyzuje. I ja tak sobie obserwuję ten influencerski kurwidołek i nie chce mi się już tego komentarii robić, szczerze powiedziawszy, bo to jest kurwa po nic, tak naprawdę. Tak se gadamy, gadamy.
6 złotych.
Ludzie mówią tak, tak, a później to i tak wszystko idzie swoją drogą, nie? I też zobaczcie, ta sytuacja w ogóle z Fagatą pokazuje, jak bardzo nie opłaca się mieć dobrego wizerunku w internecie. Bo teraz tak, zrobiła to Fagata 2 tygodnie i tam wszyscy będą, już tak naprawdę, nie? Przecież jak się wejdzie w komentarze, łapki na razie jedynie ma minusowe, ale jak się wejdzie w komentarze, na przykład na Instagramie, no to tam ludzie już wspierają i tak dalej.
5 złotych.
Gdyby to zrobiła influencerka z bardzo dobrym wizerunkiem, nawet jakby Lexi to zrobiła, bo Lexi już ma o wiele lepszy wizerunek, no to byłoby tyrane po Lexi znacznie bardziej. A najlepiej to w ogóle popatrzeć na Queen of the Black, bo zaraz też przejdziemy do Queen of the Black.
5 złotych.
Ona ma tragiczny wizerunek i odwala coraz mocniejsze akcje, a i tak co chwila na przykład traci Instagram, robi nowy i znowu ma 200 tysięcy followersów i tak dalej. Nie opłaca się kurwa mieć dobrego wizerunku w internecie, bo internet i tak zapomina po kilku dniach. O.